Testujemy właśnie ringi do B M W E sześćdziesiąt. Jest to model po liftingu. Niestety budowa, mamy tutaj taką na testy rozbitą lampę. Ringi świetnie działają, no można kolory zmieniać na dowolny, jaki tylko chcemy. Cała paleta kolorów. Ringi sterowane tutaj z pilota, można sm-, sterować ze smartfona. Problem z montażem jest, gdyż diody, które używamy, są bardzo silne i potrzebują sporego chłodzenia. I teraz, żeby zamontować ten marker w lampie, niestety trzeba delikatnie wypiłować, wypiłować gniazdo w lampie, tak żeby zmieściły się tam, yy, markery, które, które, które używamy. Także jeżeli będzie Pan montował, to proszę tutaj delikatnie wy-, wypiłować albo pilniczkiem, albo jakimś elektronarzędziem tą warstwę aluminium zeskrobać, te gniazdo, i żeby spokojnie ten marker można było zamontować. A tak, no to wszystko działa prawidłowo.